Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy o ciemnej stronie biznesu. Oj Marcin, tak pesymistycznie. A dlaczego tak pesymistycznie? Bo wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ciężkie jest prowadzenie biznesu, jakiegokolwiek biznesu. Często właśnie słychać te informacje o prowadzeniu biznesu, to jest taka fajna sprawa, przygoda, to jest coś innego niż praca etatowa, jesteś sam u siebie panem i władcą. Czego chcieć więcej, na pewno zarabiasz z pięćdziesiąt tysięcy tygodniowo. Przecież masz swój biznes. I ja chcę wam pokazać, że wcale tak nie jest. To jest naprawdę ciężka praca i przede wszystkim jest kilka ważnych elementów, kilka ważnych rzeczy, kwestii, z którymi musimy się na samym początku prowadzenia biznesu zapoznać. Wróć przed prowadzeniem biznesu zapoznać. zus, płynność finansowa, czas pracy, elastyczny czas pracy, kontrahenci, nierzetelni kontrahenci, organizowanie sobie pracy, praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, jak to woli, trzysta siedemdziesiąt dwa dni w roku, ale to są tylko jakieś tam slogany. Zacznijmy od zusu. Jednym z największych problemów nie tylko młodych przedsiębiorców, generalnie przedsiębiorców, czy to zatrudniających, czy samozatrudnienie, jest oczywiście zus. Czym jest zus, moi drodzy? zus. zus to zus, trzeba płacić bez różnicy, czy macie jakąś stratę, czy macie jakieś przychody, trzeba płacić o każdej porze dnia, miesiąca, tygodnia. Ten zus trzeba, moi drodzy, zapłacić. Z roku na rok niestety ta kwota jest coraz większa i nie zapowiada się, że ta sytuacja się zmieni i jest to kompletny absurd. Ale absurdów w Polsce jest, jest, jest znacznie więcej. Podam wam przykład, jak zus dba o nasze dobro. Jak wiecie, czasy są jakie są, jest ta tarcza antykryzysowa, są różne dofinansowania z zusu i nie tylko, ale tutaj skupiamy się tylko na zusie. I teraz ja też składałem, mam działalność gospodarczą, składałem, o, już nie pamiętam, co to jest za zwolnienie, czy to jest postojowe, już nie pamiętam, co to jest, jakieś tam zwolnienie. Pamiętam tylko list od zusu, że nie należy, nie przysługuje mi, dlatego że termin płacenia składek za trzy miesiące, to były różne miesiące w skali roku, załóżmy jest do dziesiątego, do dziesiątego danego miesiąca, a ja zapłaciłem jedenastego. W innym przypadku zapłaciłem do dwunastego, czyli jeden, dwa dni różnicy i okej, rozumiem, mógłbym nie dostać uzasadnienie, że nie płacę składek na czas, ale w tym piśmie jasno jest napisane, że, że to nie, nie o to chodzi, że nie płacę na czas, tylko w miesiącu, w którym moje ubezpieczenie, nie opłaciłem powiedzmy ubezpieczenia do dziesiątego, a do jedenastego, ten miesiąc nie jest wcale miesiącem ubezpieczeniowym, czyli trochę zamotałem, czyli w tym miesiącu w ogóle nie byłem ubezpieczony. Oczywiście odwołałem się, bo gdyż jest to absurd, tak? Płacisz, okej, możesz się spóźnić jeden dzień, niech naliczą ci odsetki, ale nie, że spóźniasz się jeden dzień i okazuje się, załóżmy w marcu, spóźniłem się jeden dzień, okazuje się, że w marcu nie byłem cały marzec ubezpieczony, bo ja się spóźniłem jeden dzień.
No to gdzie są te pieniądze, tak? Zrobiłem odwołanie, poprosiłem, ok, że jeżeli w tamtym miesiącach, w tamtych miesiącach nie był ubezpieczony, poproszę o zwrot pieniędzy, bo z jakiej racji pobierają pieniądze i jeszcze mnie nie ubezpieczają. Absurd, kompletny absurd. Tak jak mówię, logiczne jest. Naliczają odsetki, nie zapłacił pan w terminie. Dziękuję, do widzenia. Ale nie, że ja nie jestem ubezpieczony w danym miesiącu. Jeżeli dzisiaj mamy, nagrywam to trzeciego, ubezpieczę się jedenastego, to znaczy, że cały czerwiec nie będę ubezpieczony. Gdzie tutaj jest logika, moi drodzy? No i to jest zus. Na zus zawsze możecie liczyć, tak mawiały babcie. Brak płynności finansowej, czyli to, o czym wspominam dosyć często, już na samym początku otwarcia firmy bombardują nas wydatkami z każdego możliwego konta, narożnika i, i to już nas przytłacza. Do tego dodajmy tych nierzetelnych kontrahentów, o których zaraz będę wspominał, czy chociażby zus na samym początku, a jest to tylko wierzchołek góry lodowej, wierzchołek wszystkich problemów, jakie przyszły przedsiębiorca będzie miał. Oczywiście brak płynności finansowej to nie tylko wydatki zus i inne zobowiązania, ale to również nierzetelne, niezbyt profesjonalne podejście do własnych finansów firmowych, złe zarządzanie, złe analizowanie ryzyka sytuacji, jaką w danej chwili, w danym momencie mamy i przewidywania tego, co może się wydarzyć. To również niewątpliwie powoduje brak płynności finansowej. Temat mocno irytujący każdego przedsiębiorcę, nierzetelni kontrahenci i, i tutaj można wrzucić w sumie to do jednego wora, ale głównym problemem takich nierzetelnych kontrahentów to jest niewywiązywanie się z umów. Jeżeli mamy jakiś eksport, import, często zdarza się tak, że to, co zamówimy, a to, co dostaniemy, to są dwie różne sprawy. Dodatkowo nierzetelni kontrahenci, jeżeli chodzi o biznes, to w głównej mierze brak płat-, <laughs> brak płatności, a to powoduje to, o czym wspominaliśmy przed chwilką, brak płynności finansowej. I niewątpliwie naprawdę jest to wrzut na dupie, można tak dokładnie powiedzieć. Tacy kontrahenci, tacy klienci i takich klientów powinniśmy się pozbywać jak najszybciej możemy. Bo nie dosyć, że nie zbudujemy na nich firmy, nie będzie to długofalowe, stracimy tylko czas i energię, a i tak na koniec tego wszystkiego zostaniemy pewnie z długami, z niezapłaconymi fakturami, które naprawdę będzie ciężko nam odzyskać. Elastyczny czas pracy. Mogłoby się wydawać, że to jest takie super, świetne. Możemy wstać, o której chcemy, możemy iść do pracy, o której chcemy.
I w pewnym stopniu tak jest, tylko tutaj bardzo ważna jest samodyscyplina. Jeżeli nie mamy samodyscypliny, to ta elastyczność, ta, ten elastyczny czas pracy naprawdę jest pierwszym gwoździem do trumny. Bo nie dosyć, że musimy sobie zorganizować cały dzień, zaplanować cały dzień, dzień, ale musimy wywiązać się z tego, co sobie założyliśmy, bo jeżeli tego nie zrobimy, to zostanie to zepchnięte na drugi dzień. Jeżeli w drugim dniu damy dupy i nie będzie nam się chciało, to pójdzie to na trzeci dzień, czwarty, piąty, szósty, piętnaście dni później i o kurczę, co teraz zrobić, tak? Nie jesteśmy w stanie się wyrobić. Także ten elastyczny czas pracy jest, jest fajny, jest dobry, jeżeli macie samodyscyplinę i wiecie, co jest ważne, a co jest ważniejsze. Papierologia, następna rzecz, która mega irytuje każdego przedsiębiorcę. Tak zaznaczyłem to irytuje, bo naprawdę jest to mega irytujące. Chyba się powtórzyłem. Wkurzające. Dlaczego? Wyobraźcie sobie, że składacie jakieś wnioski, jakiekolwiek wnioski. Załóżmy, że jest to dofinansowanie, załóżmy, że jest to pomoc, rozłożenie na raty. Chcecie cokolwiek zrobić w banku, w innej instytucji. Okej, dużo się zmienia od dwa tysiące czternastego roku, dużo się zmieniło, dużo można załatwić formą elektroniczną, ale nadal jest to kropla w morzu. Jest to mały procent możliwości i nadal ta papierologia, te rzeczy, ten, to co nas otacza, szkoda drzew, naprawdę szkoda drzew. Dużo z tego można przenieść do internetu. Oczywiście to nie znaczy, żebyśmy przenosili tysiąc dwieście kartek w jeden P D F i trzeba wypełniać, podpisywać, bo i tak często trzeba to wydrukować, a jeżeli nie trzeba wydrukować, to i tak to jest nadal dużo. To powinno być wszystko uproszczone, to powinno być tu i teraz. Przykładem jest tarcza antykryzysowa. Ale może już do tego nie wracajmy. Papierologia. Temat następny, jeżeli chodzi o ciemną stronę biznesu. Terminy, tak zwane po angielsku deadline'y. No nie mam nic przeciwko, jeżeli chodzi o terminy, ale często te terminy są strasznie naginane i, i to właśnie przez naszych kontrahentów, naszych współpracowników, pracowników i to się też odbija na irytację, na wkurzenie, na depresję, na bezsenność. Ciężko naprawdę jest utrzymywać terminy. I jeżeli jest firma, która ma wdrożone rozwiązania, jak dotrzymać wszystkich terminów, wszystkie możliwe terminy, to ja poproszę do nich numer telefonu, pójdę na szkolenie. Nieoczekiwane wydatki to jest mocno powiązane z płynnością finansową, gdyż jeżeli mamy źle zarządzany budżet, źle podchodzimy do analizy, do budżetu, do możliwości naszych, to zawsze znajdzie się jakiś wydatek. To może być zepsuty komputer pracownika, to może być Jakaś awaria serwera, zamówienie jakiejś nowej licencji, zamówienie jakiegoś oprogramowania, czy właśnie jakieś problemy z płatnościami, gdzieś jakaś odsetka, jakieś inne rzeczy. I jeżeli źle ustawiony mamy budżet, to takie wydatki zawsze nas zaskoczą. I to jest rzecz, którą powinni uczyć nas w szkole, bo to już nawet jak nie prowadzisz biznesu żadnego, nie jesteś przedsiębiorcą, to planowanie budżetu w rodzinie, mając żonę, dzieci, nie mając, ale prowadzenie budżetu prywatnego jest strasznie ważne, bo i w budżecie prywatnym takie nieoczekiwane wydatki się zdarzają. Wydaje Wam się, że możecie żyć na granicy, powiedzmy oszczędzamy dwieście trzysta złotych, o jest super, no niech będzie nawet pięćset złotych czy tysiąc złotych i albo żyjemy, nie, nie, żyjemy z dnia na dzień, tak? To w momencie, jeżeli nie będziemy mieli poduszki finansowej, jakiegoś zabezpieczenia, nie będziemy w sytuacji przewidywania pewnych rzeczy i wysypie nam się siódemka, a dentysta jest drogi, no to już się pojawia problem. Jeżeli nie mamy finansów, musimy się pożyczyć. Pożyczając pieniądze, musimy oddać z odsetkami i to już burzy, już napędza spiralę zadłużenia, problemów i tak dalej i tak dalej. Praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, czy trzysta siedemdziesiąt dwa, w zależności jak to woli. To naprawdę nie jest bajka, to naprawdę nie jest baśń, to jest rzeczywistość prowadząc biznes. Jeżeli ktoś Wam mówi, że możecie odpoczywać sobie czterdzieści osiem dni w roku w jakimkolwiek innym państwie niż Polska, nie na wyjeździe typu delegacja, to zastanówcie się dwa razy, bo okej, wróć Marcin, to jest możliwe w pewnym, na pewnym etapie naszego biznesu, nie na tym początkowym, chyba że macie dużo szczęścia, dużo możliwości, ktoś Wam pomógł, od razu wskoczyliście na pułap, do którego się idzie latami, to, to, to można tak, tak? Ale jeżeli budujecie coś od początku i chcecie coś osiągnąć, chcecie naprawdę zarobić, chcecie do czegoś doprowadzić, to niestety praca dwadzieścia cztery godziny na dobę to jest rzeczywistość. I ja nie mówię o takiej pracy typowo fizycznej, że musicie cały czas robić, ale musicie być w kontakcie. Czy to telefonicznie z pracownikami, z klientami, z kontrahentami. To nie jest praca osiem godzin, idziecie od ósmej, kończycie od szes-, od od, o szesnastej, już w sumie zapomniałem jak to jest, nie pamiętam. osiem szesnaście, co to było. Znaczy całkowicie szczerze, prowadząc swój biznes, człowiek się przyzwyczaja, że, że, że to nie jest już praca etatowa, tak? Że praktycznie biznes to jest to, co nas otacza. Idziecie do domu i, i nie ma, że się wyłączacie w stu procentach. Zawsze z tyłu głowy gdzieś jest ten biznes. To jest wasze dziecko. Jeżeli to nie jest wasze dziecko, no też tak można. <laughs> O kurczę, ale w większości przypadków to będzie wasze dziecko i to dwadzieścia cztery godziny na dobę. Naprawdę jest realne. To, że zamykam laptop, to nie znaczy, że już dzisiaj skończyłem. Na pewno skończyłem ten filmik. Do usłyszenia w następnym. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego jakieś swoje wnioski, podejdziecie do tego w sposób taki z lekkim dystansem, nie jeden do jednego. I to nie jest tak, że każdy biznes jest taki sam. To nie jest tak, że jeżeli ja pracuję osiemnaście godzin, no już nie dwadzieścia cztery, już nie dwadzieścia cztery, jeszcze mam sen. Ale jeżeli pracuję powiedzmy osiemnaście godzin, to nie znaczy, że wy będziecie płacić. To nie znaczy, że wy musicie pracować osiemnaście godzin. Możecie pracować cztery godziny i mieć takie same wyniki jak ja po osiemnastu godzinach. Jest to realne, ale nie zdziwcie się, jak będziecie pracować dziewiętnaście godzin, bo to też jest realne. No tutaj chyba trochę zamotałem, prawda? Ale mam nadzieję, że naprawdę wyciągniecie coś z tego i będziecie patrzeć przed otwarciem biznesu na całokształt, na te plusy i minusy. Nastawcie się trochę na minusy, bo jeżeli będą plusy, to będzie atut, to będzie taki dodatek, tak? To będzie taka, satys-, może nie tyle satysfakcja, ale takie pozytywne zaskoczenie. Jeżeli nastawicie się na same plusy, a przyjdą te minusy, a uwierzcie mi, przyjdą te minusy, to może być duże rozczarowanie, depresja, spadek formy, tak zwanego flow, bardzo popularne. Oj, nie mam dzisiaj flow, mi się dzisiaj nie chce. Oj, ten mnie wkurzy, to mi się dzisiaj nie chce robić, ja chyba jutro to zrobię, a jutro budzimy się, o jak jestem w dupie, jak prowadzenie biznesu jest ciężkie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.